Jesteśmy na terenie cmentarza Świętej Marii Magdaleny, obok kościoła Świętej Magdaleny. Kaplica Pokuty się nazywa. Jest to miejsce, gdzie po zgilotynowaniu zostało wrzucone, pogrzebane ciało ostatniego króla przed Republiką Ludwika szesnastego, który dostał przykaz poświęcenia sercu Jezusowemu Francji. Następnie jego małżonka pod koniec tego samego roku również została zgilotynowana i w tym samym miejscu pochowana. Pod spodem mają miejsce krypty. To teren cmentarza. Ludwik szesnasty był więziony w twierdzy Templariuszy, gdzie również tuż przed śmiercią zostali aresztowani ostatni formalny mistrz zakonu w twierdzy Temple. Obecnie jest to Park Temple. W tysiąc osiemset piętnastym roku nastąpiła ekshumacja szczątek, zmumifikowała się czaszka odciętej Marii Antoniny oraz szczątki króla Ludwika szesnastego zostały przeniesione do bazyliki Saint-Denis.